A gdzie jedziemy?
Do Wenecji.
Do Wenecji. Tak. Czym tam będziemy płynąć?
Tramwajem wodnym.
Tak jest. Zaparkowaliśmy na parkingu jakimś, jakimś miejskim na dziesiątym piętrze. Nas tu pokierowali. O. Nie wiem, jak płatny jest yy, ten parking, się dowiemy zaraz albo później. No jednak nie zapłaciliśmy piętnaście euro, tylko trzydzieści pięć. Bo byliśmy przed siedemnastą, tu byliśmy za piętnaście piąta. Gdybyśmy byli pięć po piątej, byśmy zapłacili piętnaście euro. Więc trzeba na to zwracać uwagę, że jak tutaj się parkuje, należy tutaj po siedemnastej zaparkować, bo jak zaparkujecie wcześniej, to macie całą dobę naliczoną trzydzieści pięć euro. No to zaczynamy tą Wenecję. No tutaj na, na górze jakieś wraki pozostawione. Ciekawe. No idziemy do tego tramwaju. pięć euro podobno kosztuje, jeżeli się ceny nie zmieniły. Zaraz zobaczymy yy, na własnym doświadczeniu.
Idziemy do tego?
Ale czy on tędy płynie, ten tramwaj?
Idziemy do tego?
Zaraz zobaczymy. Pierwszy przystanek tramwaju wodnego. Idziemy, zobaczymy bilet tutaj. Zgadajcie stąd. Czyli weszliśmy przez brameczki, ticket jest. Wchodzimy. No dobra, bilecik mamy siedemdziesięciopięciominutowy za dziewięć pięćdziesiąt za osobę. Tam Maksia i Aleksia nie płaciliśmy. Czyli dobrze. Jedziemy, płyniemy na plac Świętego Marka, a stamtąd już sobie będziemy spacerem wracać i zwiedzać. Doświadczymy teraz tego, tych weneckich kanałków, a później już pieszo. Attenzione! Jesteśmy w tym tramwaju.
A jest z tyłu miejsce?
Siadajcie, nie, pewnie.
Normalny transport publiczny. Tyle, że po wodzie. Jakieś dziwne dźwięki wydaje ten, ten pojazd, co? Chyba się tam zahacza o dno, chociaż to dno jest około sześciu metrów, z tego co czytałem. O. Jeden dolar.
Tramwaj wodny w Wenecji to najważniejszy środek transportu, którym poruszają się wszyscy, zarówno mieszkańcy laguny, jak i turyści. Dla turystów jest to także atrakcja sama w sobie oraz fajny i niedrogi sposób na poznanie Wenecji od strony wody. Vaporetto to nic innego jak promy pasażerskie, które kursują pomiędzy licznymi wodnymi przystankami rozsianymi na wielu weneckich wyspach. Jeśli wierzyć prognozom, już za raptem sto lat Wenecja zupełnie znajdzie się pod wodą. Dla niektórych podróżników powód ten jest wystarczający, aby czym prędzej złożyć wizytę w mieście tysiąca mostów.
Most Rialto jest najstarszą wzniesioną konstrukcją nad tym kanałem w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku yy, przez yy, architekta, zapomniałem jakiego.
Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Most Rialto, czyli Ponte di Rialto, to najstarszy most w Wenecji i pierwszy, który połączył oba brzegi Canale Grande. To jedna z najbardziej charakterystycznych budowli w mieście, która przyciąga rzesze turystów. W tysiąc czterysta czterdziestym czwartym roku most zawalił się pod naporem tłumu, który chciał z mostu obejrzeć paradę łodzi. Po odbudowaniu, po raz kolejny zawalił się w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku. Dlatego władze postanowiły odbudować konstrukcję, używając przy jej budowie kamienia. Nad projektami zaczęto pracę w tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, a wielu architektów zgłosiło się ze swoimi pomysłami.
Wśród nich pojawiały się sławne nazwiska jak na przykład Michał Anioł. Jednak większość z przedstawionych projektów nie nadawało się do wdrożenia, gdyż nie uwzględniono w nich sporego ruchu na, na kanale Grande i wielkości pływających na nim statków. Dopiero w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku ruszyła budowa kamiennego mostu projektu Antonio da Ponte, blisko osiemdziesięcioletniego wówczas weneckiego architekta. Szkice zwycięskiego projektu oparte były na pierwszym drewnianym moście z tysiąc dwieście pięćdziesiątego piątego roku. Zakładały, że kamienna budowla wsparta będzie na dwanaście tysięcy drewnianych pali. Budowa ukończyła się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a wielu mieszkańców było bardzo sceptycznych i głośno twierdziła, że wkrótce most podzieli los swoich poprzedników i runie do kanału. Jednak ich pesymistyczne nastawienie nijak ma się do historii. Bowiem przez kolejne trzysta lat most był jedną przeprawą nad kanałem Grande, a w nienaruszonej formie Ponte di Rialto przetrwał do dziś. Bazylika Santa Maria della Salute, także nazywana Chiesa della Salute lub krótko La Salute, wenecka barokowa bazylika mniejsza.
I reklama Aperola na świątyni.
Bazylika została zbudowana zgodnie z dekretem Senatu podpisanym przez doże Niccolo Contarini z dwudziestego drugiego października tysiąc sześćset trzydziestego roku, jako wotum dziękczynne po zakończeniu epidemii dżumy, która pozbawiła życia około jednej trzeciej mieszkańców miasta. Została usytuowana nad kanałem Grande obok budynku Morskiej Komory Celnej Dogana da Marynarz. Barokowa budowla została zaprojektowana na rzucie ośmioboku otoczonego arkadami i zwieńczona kopułą ustawioną na bębnie.
Ciao, ciao. O, ale buja. O, gorzej niż tam.
Excuse us.
No i tak. Gra z bazaru różyckiego tutaj przyjechała nawet. Trzy kubeczki. <laughs> Interes się kręci. No i jesteśmy na placu Świętego Marka. Chyba tutaj. Ten lew to jest znak Świętego Marka, czy symbol, już nie wiem jak tam było. A tutaj mamy tą tysiącletnią bazylikę Świętego Marka, w której nawet szczątki jego są podobno. <clears throat> Podobno przywieźli je z Aleksandrii, z Egiptu kupcowie w, w tysiąc, nie w tysiąc, w osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. No, taka ciekawostka.
Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Obowiązkowy punkt podczas zwiedzania Wenecji. Jeden z najważniejszych zabytków tego miasta, zdecydowanie warty odwiedzenia. Tutaj czuć historię, zachowaną w idealnym stanie. Przepiękny zabytkowy obiekt w samym sercu Wenecji. Są jednak dwa minusy. Rezerwacja biletu online jest moim zdaniem obowiązkowa, aby nie stać w gigantycznej kolejce. Podczas rezerwacji trzeba dokładnie wiedzieć, jaką część chcemy zwiedzać, bo, i tu drugi minus, każde miejsce jest dodatkowo płatne, w podstawowej cenie jest tylko główna nawa i pierwszy ołtarz, do każdego dodatkowego obszaru jest kolejny bilet i kolejna mega wielka kolejka. Przepiękna świątynia, przepełniona zachwycającym przepychem. Każdy element, szczegół jest na swoim miejscu. Nie wiem, jak można skupić się tu na duchowej więzi z Najwyższym. Na zewnątrz i wewnątrz bazylika jest jednym, wspaniałym arcydziełem ludzkich rąk. Wieża zegarowa została zbudowana w latach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc pięćset sześć obok budynku starej prokuracji. Do tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego dziewiątego roku ukończono część środkową, boczne dobudowano siedem lat później. Na szczycie wieży umieszczono dwa posągi Maurów uderzających co godzinę w dzwon. W wieży umieszczono mechanizm zegara astronomicznego. Pokazuje on nie tylko godziny, ale także pory roku, fazy księżyca i położenie słońca w kolejnych znakach zodiaku. Powyżej tarczy zegarowej znajduje się skrzydlaty lew święty Marka, a pod nim Madonna z dzieciątkiem. Z okazji święta Objawienia Pańskiego uruchamiany jest mechanizm pozwalający na ukazywanie się na balkonie wieży figurek Trzech Króli. Figurki można oglądać jeszcze przez cały tydzień po tym święcie.
Weź zerknij na... Już koło dwudziestej? No tak jakby. Tak to wygląda. W miarę prosta konstrukcja. Dwudziesta jest dwudziesta. Więc fajnie, straganiki prawie pozamykane już. Ale knajpy się otwierają. Chodźmy. Tu jest miejsce pewnie na regionalny market. W weekendy. Owocki, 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 warzywka. Można zapewne kupić. Ale kapelusze też. Jadą, jadą. Jadą, jadą, kapelusze, kapelusze. Hej, hej, hej. Właśnie pan przechodził z pizzą i tak zapachniało, jak się uśmiechnęliśmy do niego, to nam powiedział, powiedział, że tutaj przez most trzeba przejść i, i będzie pizzeria, którą bardzo poleca. Bezinteresownie. Więc idziemy. Jest most. Jest most. Są łajby. Jest pranie wywieszone. O. No to taka klasyka. No i zdjęcie odczucie. Ciao. No i jemy tą pizzę na Janusza na, na ławeczce, ale jest wyśmienita. Ciemność widzę. Wenecja nam zgasła.
Jest światełko w tunelu. No, teraz?
O! Niebo rozkwitło. Alex.
No ja też. A to świetnie na pół.
Nocne przejażdżki też są dobrym pomysłem na zwiedzenie Wenecji przy piwku z przyjaciółmi, jak najbardziej. O, tam jest nasz parking.
O, są nasi ludzie.
Są i oni. Z naszego ośrodka do Wenecji sto trzydzieści dziewięć kilometrów. Yy,
Siemano.
autostrada piękna, więc w nieco ponad godzinę to zrobiliśmy.
Siemano.
Yy, oczywiście płatna dziesięć euro czterdzieści centów w jedną stronę.
Siemano.
No niestety tak to jest, ale leciało się, yy, się bardzo dobrze, się zachciało.
I pan Świnka, i pan Świnka też jest.
Świnka też jest. Do zobaczenia na następnym filmik. Pozdro. <laughs>